Dziś wielki powrót zalicza format, który bardzo lubiliście, za którym tęskniliście, o który pytaliście wiele razy. A zatem ogłaszamy wielki powrót jaj.
Jaj.
Gdyby ktoś miał jakiekolwiek wątpliwości, to tutaj są jaja czytacza. A tam czytaczowej nieopisane, bo tylko, tylko moje takie trudne do rozpoznania. Na czym polega dzisiejsze wyzwanie, nasze wyzwanie majówkowe, już tłumaczysz, bo różni się od dotychczasowych, które znaliście z tego kanału.
Tak, przygotowaliśmy dla siebie dziesięć książek, dziesięć tytułów, które każdy z nas czytało, a drugi nie czytało.
Mhm.
I będziemy sobie losować, więc musimy miseczki zamienić tak naprawdę.
A tak.
Ty będziesz losował z moich tytułów, które dla ciebie wybrałam, a ja będę losowała z tytułów, które ty mi wybrałeś.
Tak.
Ale następująco to będzie wyglądało. Każdy z nas będzie losowało dwa jajeczka i będzie wybierało, które od razu odrzuca, a które przejdzie do e, kolejnego etapu, można powiedzieć.
Nie! Mamy dwa jajeczka. Otwieramy jedno i otwieramy drugie. To na przykład teraz decyduję, otwieram jajeczko, które odpada i patrzymy, jaki tytuł kryje się tutaj i otwieram jajeczko, które zostaje. Bo kiedyś ta zabawa polegała na tym, że koniec końców odrzucaliśmy jajka, aż zostawało jedno i to była książka, którą mieliśmy przeczytać w całości.
Tak.
Teraz nie. Zasady się zmieniają, ponieważ po ostatnim tego typu wyzwaniu uciekliśmy oboje i stwierdziliśmy, że nie, udajemy, że to się nie odbyło.
Tak, nie dokończyliśmy wyzwania.
Ale za sprawą jednej z osób komentujących zdecydowaliśmy się challenge usprawnić. Mianowicie z dziesięciu książek przeczytamy po trzydzieści stron pięciu książek, które wybraliśmy i jedną z nich przeczytamy w całości.
Tak.
Wyzwanie majówkowe, a zatem zachęcamy Was do zabawy razem z nami. Możecie wykorzystać do tego platformy z e-bookami i czytać. Dobrze, panie mają pierwszeństwo, więc ja bym chciał, żebyś ty wylosowała pierwsze jajka i pierwsze emocje, pierwsze koty za płoty, za galoty.
Dobra. Dobra, więc mieszam, żeby nie było, że coś mi tu podkładałeś. Dobra.
Czytaczowa dobra w wymacywaniu tych jajek.
Mam dwa jajeczka.
Które odrzucasz, które zostawiasz.
Dobra, lewe odrzucam, bo ja wolę prawą stronę.
Czyli czego czytaczowa nie będzie w ogóle próbowała.
Nie będę... Tak. Boję się, boję, czy coś fajnego.
A ja się stresuję!
Coś jest fajnego tutaj? Robaki w ścianie, Hanna Szczukowska, białe, a najbardziej chyba ci na tym zależało, nie? No przykro mi, kochany mój, przykro mi. Teraz dowiemy się, co będę czytać, a przynajmniej te pierwsze trzydzieści stron. Ach.
Starałem się, a wyszło jak zwykle.
No teraz, dobra, co tu mamy dalej? Noc szpilek, Santiago Ro...
Roncaliolo.
Dobra, losuj. Wy te tytuły, które ja czytaczowi dam, znacie na pewno na bank, bo niewiele jest takich książek, które ja czytałam, a czytacz nie czytał, więc wiecie, ja miałam strasznie mały wybór.
Białe? Boże, żółte czy pomarańczowe?
To są dwa różne kolory?
Tak, żółte i pomarańczowe.
Dobra, widzę, że to, to jest jakieś zabrudzone, zna znaczone jajko.
Tak, bo to jest poprzed... Bo to jest poprzed... Bo to chyba z poprzedniego możliwe.
To znaczone odrzucam. To odkładam sobie na razie tutaj.
To co odrzucasz?
Czego nie przeczytam.
Boże, co odrzucasz? Coś, co najbardziej też zależało?
No. Jane Austen i jej racjonalne romanse, Anna Przedpełska, Trzeciakowska. A, czyli ty misiaku. Widziałeś, że mi się biografia Christie spodobała i chciałaś mnie tu pod włos Austinką.
Ale... Tak, ale też... Tak, ale też muszę się przyznać, że ja tej książki do końca nie przeczytałam.
A! No właśnie!
Mam ją, mam ją przeczytaną częściowo, bardzo mi się podobała i nie wiem, dlaczego ja ją w ogóle zapomniałam o niej.
Podwójne oszustwo. Nie dość, że wylosowała do odpadnięcia robaki w ścianie, to jeszcze dała mi książkę, której nie czytała.
Całej nie przeczytałam. Całej.
Cytując Madame Maxime, ja protestuję, protestuję.
Tak.
No dobra.
Dobra i...
trzydzieści stron czytam z
Boże, czego, czego, czego?
Przez burzę ognia. Ryszard Springer skazany za niewinność. W końcu ci się udało!
I to jest ta książka.
Której ja się nie domyśliłem w ogóle.
Tak.
A czemu?
A cały... Czemu?
Gdzie ona była?
Tam! U góry na...
A to ja tam tej półki nie rozpatrywałem, bo tak sobie...
Jak to nie? Rozpatrywałeś Jane Austen mi wskazałeś przecież nawet sam.
Aha, ha, skazany za niewinność, czyli czytam skazanego za niewinność, ale Jane Austen nie.
<laughs> To jest cień, cieniutkie, bardzo fajne.
No dobrze, losuj, losuj.
Dobra, losuję dwa jajka twoje. Dobra.
To nie bajka, losuj dwa jajka.
Teraz odpadnie lewa, więc... Yy, prawa, prawa. Uwaga, co odpadnie?
Okej.
Już się boję.
No, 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 no.
Takie długie papieru. Battle Royale.
Koushun Takami.
Czyli jakaś opatrzność nade mną stoi, że same grubasy mi odpadają.
O, jedno słowo tutaj zaznaczyć muszę, moja droga, zanim otworzysz to drugie jajko, bo gdzieś się tak szczuliśmy przed nagraniem tego filmu przez cały dzień, co kto komu wybierze i ja dawałem czytaczowej podpowiedź.
Ojej. Tak. Tak. No.
Pierwowzór Igrzysk Śmierci, no psia mać, Battle Royale.
No ja, ta, tak, tak. A ja mogę ci puścić bąka i potem, potem ci nie wiem, do czego to ma nakierować. No.
Ale czy to brzmiało jak bąk?
<laughs> Nie.
Może jak robak w ścianie.
Dobra, teraz, teraz jajko, które czytam.
Co czytasz?
Znaczy <laughs> książkę, którą...
Jajko, które czytasz, to też, też, też jest to prawda.
Aptekarka Magda Skubisz, czyli coś, co bardzo chciałeś, żebym przeczytała.
Pani Magdo, starałem się i wyszło.
I wyszło. I wyszło, będę czytać.
Oby tylko nie wyszło szydło z worka.
Ojejku.
Dobra.
No losuj, losuj jaja.
A teraz mieszaj, jaj, mieszaj, jaj, jaj.
Boję się, boję się. O, dwa żółte.
Daj spokój. Dobra.
Większość jest żółty.
Otwieram niebieskie i w nie niebieskie odrzucam. To odrzucam.
No.
To odrzucam.
Co odrzucasz?
Odrzucam. Jeff Lindsay, Demony Dextera odrzuca.
O nie! No nie.
A to chciałem szczerze przeczytać.
No ci nikt nie broni. Możesz przeczytać zawsze.
No nie, bo wyzwanie to wyzwanie.
Ale poza tym wyzwanie możesz przeczytać. I co jeszcze to?
Co będę czytał?
Co jeszcze to?
<laughs> Wiem, co to jest. Najkrótsza karteczka. <laughs> Spodoba ci się.
Jane Austen, Perswazję.
Musiała, musiała być krótka, ale naprawdę bardzo treściwa. Dobra.
Czyli znowu mi Austinkę wcisnąć. Czy był kiedykolwiek challenge, kiedy mi nie wciskałaś Jane Austen?
Chyba nie. Zawsze jest. I przy każdym możliwym jakimś pobocznym, okołoksiążkowym filmie zawsze też jakoś ona się pojawia. Zawsze.
Jane Austen naszym życiem.
Dobra. Dwa jajka. A, żeby było na zmianę.
No.
Znowu lewe będzie odpadało.
Nieprawda?
A to to dziwne jajko, takie inne. Nie, nie kinderkowe.
Dziwne jak. A, dziwne. To, że inne, to nie znaczy, że dziwne.
Dobra. <laughs> Dziwne.
Tofik, ty nie jesteś dziwny, jesteś oryginalny.
Cień wiatru. Carlos Ruiz Zafón.
Czyli odrzuciłaś Zafona.
No przykro mi. A co teraz przeczytam? Uwaga, drugie jajeczko wybrane z prawej rączki.
Stresuje mnie ten challenge, nie podoba mi się ten challenge.
<laughs> Mnie też i bardzo mnie rozczarowałeś tym Dexterem, wiesz?
Serduszko mi krwawi. A ty mnie rozczarowałaś y, robakami w ścianie, cieniem wiatru?
I wszystkim, tak?
Wszystkim mnie rozczarowałaś. Każdym odrzuconym jajkiem mnie rozczarowujesz.
Dobra, i co będę czytać, co będę czytać, co będę czytać? Coś, na co liczyłam, Metamorf, Andrzej Kwiecień.
Co?
Coś, na co ja się czaję już jakiś czas i, i jakoś nie mogę dotrzeć do tej książki. A bardzo mi zależało, żeby...
Widzisz, jaki jestem kochany?
To dobrze, bardzo dobrze.
W końcu!
Cieszę się bardzo.
To jest jakieś brudne jajko. W ogóle brzydkie, brudne.
Yy, no, no nie domyło się.
Dlatego ja w związku z nim mam brudne myśli, dlatego to jajeczko przeczytam.
No to z szuflady. Odpada. A, przeczytasz.
Przeczytam, mam brudne myśli.
A, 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 okej.
Ja tutaj liczę na jakieś... No nie, ty nic takiego nie czytasz. Dobrze, co odrzucam?
Czytałam.
Loti Mogak, mo, Mogacz, najpierw mnie pocałuj.
Nie, no nie, ile lat to będę się ci prze, przemycać?
Ale pocałować cię mogę. Daj czoło. Czoło. Po tylu latach małżeństwa już na nic innego nie licz.
Nie, nie, trzeba jeszcze raz. Nie, nie.
Nie bij mnie! Przemoc! Przemoc! Naruszenie, naruszenie nietykalności osobistej.
Nie godzę się. To jest jedyna książka, którą już, nie wiem, w każdym możliwym wyzwaniu jajkowym ci dawałam i <laughs> zawsze odpada. Serial nie, nie, serial mi się nie podobał, jeśli oglądaliście serial, to nie.
No kiepskie jajka. Trzeba było do brudnego jajka wsadzić.
Książka tak.
Ale za to przeczytam. Weronika Rossi przez burzę ognia.
Czyli też kolejna książka, którą zawsze do jajek czytaczowi.
Zero zaskoczenia, no. Zero.
Sadzam, zawsze to.
Ale wiesz, co to podkreśla? Że przez te dziesięć lat, jak robimy te wyzwania, tobie doszły trzy nowe książki, które mi dorzucasz. Między innymi Jane Austen, biografia, której jeszcze nie przeczytałaś.
No zaczęłam. Nie? <laughs> Dobra, przedostatnie losowanie. Cztery jajka mi w, w, w...
I dwie książki.
Tak.
Przypomnę, te, które zostały wybrane, po trzydzieści stron czytamy.
Oj.
Nie ma tutaj przebacz.
Tak. I potem w filmie będziemy omawiać, dlaczego na przykład zdecydowaliśmy przeczytać tą książkę, a tamtych na przykład nie.
A z tych pięciu przynajmniej jedną przeczytamy na podsumowanie.
Tak. Tak. Znaczy nie na podsumowaniu.
Tego, podsumowanie tego wyzwania majówkowego, bo to wyzwanie mamy zrealizować w majówkę.
Yy, że, yy, tak. O Jezu, czekaj, bo ja już tu wyjmuję.
Co ty psujesz?
<laughs> Dobra. Wtedy wybrałam, yy, odrzuciłam lewe, to teraz odrzucam prawe znowu.
No, kogo mi tu odrzucisz? Jest jedna książka, którą musisz przeczytać.
Mm,
No właśnie ta.
o bo...
Zawsze ten Dimitri już przed... przed... Ała!
Kara.
Co to jest?
Trzymałem to, żeby właśnie Głuchowskiego odbębnić, że przeczytasz. Zepsułaś.
Tekst, tekst był moją piętą achillesową w poprzednich jajkach. Nie przeczytałam, ale...
Ale to jest Outpost, najdelikatniejsza jego książka. To konfetti miało pójść, jak wybierzesz w końcu Głuchowskiego do czytania.
<laughs> To, to jest to samo, najpierw mnie pocałuj.
Nie ma, no.
Dobra, i to jest to, jest to jajko? To, to jest to jajko, które przeczytam. Dobra? To co ja przeczytam? Co w tym jajku jest? Agla Alef Radek Rak.
No chociaż Radka przeczytasz, no chociaż Radka.
Co prawda przeraża mnie gabaryt i tam chyba mała czcionka jest, więc ja już tutaj już trochę stresa mam.
Te trzydzieści stron to będą treściwe strony.
Tak jakbym przeczytała trzysta. No dobra.
No dobrze, no dobrze. Losuję znowu znaczone jajo, więc... Oj, brudne. Brudne zostaw... Nie, bo w poprzednim brudnym było przez burzę ognia. Brudne wyrzucam.
<laughs> Ale nie patrzę, o, czy brudne, czy nie brudne.
Wyrzucam. Wyrzucam Rachel Cohn Beta.
Nie, i znowu kolejna książka. Ile lat? Ile lat?
A przeczytam w tegorocznym wyzwaniu majówkowym. Michael Thomas Ford, Notatki samobójcy.
To też zawsze wciskałam, więc fajnie, chociaż jedno.
No, z dwojga wolę zdecydowanie jakoś tak bliżej mi gdzieś tak umysłowo do notatek samobójcy.
I wiem, co tu za dwie książki zostały i się stresuję.
No dziwne, żebyś nie wiedziała.
No, ale wiesz, no mogłam nie wiedzieć, bo miałam więcej niż dziesięć y, książek, miałam wydrukowanych więcej karteczek i mogłam w międzyczasie <laughs> zapomnieć, co odrzuciłam, prawda?
A wiesz, co jest najlepsze? Że ja nie pamiętam, co tutaj jest.
To tak samo. Okej, więc...
Znaczy jedną pamiętam.
Dobra, losuję. Dobra, to teraz wylosuję to, co odrzucam. To odrzucam. Odrzucam. Co odrzucam? Coś fajnego.
To są same fajne rzeczy.
Klara i Słońce. To też jest jedna z tych książek, które, do których się czaję, wiecie, nie? Więc czuję tutaj rozczarowanie, bo to mi zawsze yy, tym Detroit, nie? Become Human zawsze mi tutaj yy, polecałeś do tej gry. Znaczy po grze. No i wiesz, co zostało.
Zostaw to jajko.
No dobra, zostawiam.
Zostaw na wielki finał. Zatem ja ostatnią odrzucam, znaczone jajko odrzucam. Czemu ty mi dałaś znaczone jajka?
Żeby się w razie czego nasze nie pomyliły.
Ale to tylko niektóre z twoich były znaczone.
Miałam, miałam większość żółtych, ale te, co miałam... Co odrzucasz?
Też więc odrzucam.
No.
No dokończ z tymi jajkami znaczonymi.
Tak, bo...
Wyjaśnij swoje oszustwa i machlojki.
<clears throat> Tak, bo, bo chciałam, żebyśmy mieli każdy swój kolor jajek, ale no żółtych mieliśmy mniej, więc resztę, więc resztę musiałam oznaczyć jakoś, no.
Dziewczyno, ja nie odróżniam tych kolorów.
Ale ja odróżniam, to już nieważne, czy ty odróżniasz.
I ja ci mam uwierzyć na słowo.
Tak.
Uwierzyłem na słowo, że chcesz mieć dwójkę dzieci.
Uuu.
A potem bliźniaczki, tak?
No dobra.
Uwierzyłem ci na słowo.
Dobra, dawaj, co odrzucasz?
Więcej nie uwierzę na słowo.
Co odrzucasz?
Dennis Lehane, Lehane, Wyspa Skazańców. Tej książki nie czytałaś.
Tak, to...
Druga oszuk... O, o, tak się nie bawimy.
Yy, ale daj mi się wytłumaczyć.
Ja słucham, słucham uważnie.
<clears throat> Tę książkę jest bardzo ciężko dostać, ale kiedy już ją dostałam i ją zakupiłam, to okazało się, że to jest nieszczęsna wersja kieszonkowa z czcionką wielkości dwa milimetry, więc przepraszam. Kto jest w stanie...
Czy mnie pół ślepego chciałaś tą czcionką zabić?
Tak, to by nie przeszkadza czcionka.
Aha, aha.
Więc, więc ona tak leży i czeka na lepsze czasy, bo no chyba, że znajdę po prostu normalne, legalne, prawowite wydanie i wtedy, wtedy tamte się pozbędę. No na razie ją mam, bo ciężko naprawdę dostać tę książkę i w końcu się, a film po prostu kocham, DiCaprio i Ruffalo tam są po prostu debeściarscy, uwielbiam ten film, milion razy mogę oglądać i zawsze, zawsze tak samo dobrze się przy tym bawię i się ekscytuję.
Mm.
Naprawdę.
Oszustwo. Oszustwo.
Dobra.
Dobrze, a zatem to ty otwieraj ostatnią książkę, którą przeczytasz trzydzieści stron.
Dobra, dobra, dobra.
Ja już wiem, co tam jest.
Yellow Face trafiłam!
Z czym trafiłaś?
Ja mówiłam, że Yellow Face dasz mi do przeczytania, bo sobie parę godzin...
Obstawiałaś wojnę makową.
Yellow Face też wstawiłam. Rzuciłam mimochodem Yellow Face i jeszcze coś tu z pobliżu Yellow Face.
Jeszcze pięćdziesiąt innych tytułów też obstawiałaś. No tak.
Nie, ale Yellow Face dałam, więc... Więc okej.
W końcu Rebeka. No dobrze, a ja co przeczytam?
Okej. Spoko.
Ostatnia z pięciu książek, których próbę przeczytania podejmę, to Katarzyna Wycisk Gamerka!
Tak!
A ty, sprytny lisko!
Z wiadomych przyczyn. Y
Tak, bo gdyby gra o marzenia została wydana zgodnie z marzeniem, to by wyglądała jak gamerka.
tak. Tak jak mówiłam, nie wiem czy mówiłam, czy nie mówiłam. Ja gamerki czytać y, nie mogłam, ale za to z polecenia Oli Szatkowskiej, z jej produkcji, yy, przeczyta, wysłuchałam audiobooka. Jedyny mój audiobook w życiu, który przeczytałam, bo on jest po prostu przegenialny. Przegeni-, przegenialnie z, z, wyprodukowany, zrobiony, z efektami dźwiękowymi, więc słucha się super. Zwłaszcza, że główna bohaterka ma głos y, Panam z Cyberpunka, więc to już w ogóle. Więc to już w ogóle jest takie, wiecie, miód na serduszku.
Ach, tak.
Jak tyle godzin się z Panam też spędza w grze, to tak miło się słucha znajomego głosu.
A zatem czas udać się na majówkę. I wiedzcie, że nie będzie to taka prosta majówka, bo nawet gdy będziemy piec kiełbaski w ognisku, podpiekać sobie chlepek, chlebek, chlepek, czy rozpuszczać pianki, nie w głowie nam będzie żarcie, lecz czytanie.
Klepek.
Pięć książek, po trzydzieści stron z każdej, czyli minimum sto pięćdziesiąt stron, plus przynajmniej ta jedna, jedyna, którą dokończymy. Brzmi jak wyzwanie życia.
Tak.
A mamy na to tydzień.
Bardzo mi się to podoba. Bardziej niż to, że losuję tę książkę i muszę przeczytać mimo wszystko. Tekst mi, po prostu tak mnie umęczył tekst wtedy, że wolałam udawać, że tego wyzwania nie było. <laughs> Ty też.
No tak.
Nie pamiętam, co ty miałeś, ale...
Tak, to, to było wyzwanie w stylu trzeba anulować, bo przegramy.
Tak.
Dajcie znać, jak wam się to wyzwanie podobało i czy czekacie na oficjalne wyniki. I jak bardzo jesteście rozczarowani tym, czego czytaczowa nie wybrała. Bo ja bardzo. Trzymajcie się. Hej!
Cześć.